Siemanko kolano, jestem oczywiście Mat Mateusz i w dzisiejszym odcinku na moim kanale oczywiście będziemy dzisiaj robić pierwszy dzień surwiwal. <clears throat> Tak dokładnie w Minecrafcie jeden dziewiętnaście. Oczywiście już tutaj wiadomo, czemu to jest jeden dziewiętnaście, bo już tutaj się na nas ropuchy gapią, a tak naprawdę ja nie wiem, czemu ta żaba, czy ona w ogóle się sama walła, czy ja ją walłem? Bo ja nie wiem, o co chodzi. Teraz ją dopiero walłem, ale wcześniej to nie ja ją walłem, więc ja nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Po prostu widzicie, jak tutaj jest zbudowane, no budowałem tutaj coś, oczywiście surwiwal, tak jak surwiwal, oczywiście widzicie, jestem na kreatywnym, dlatego oczywiście teraz przechodzimy na surwiwal. Ustawienia, dobrze, że są te ustawienia, bo tak to bym po prostu... Tylko tutaj kreatora tej gry bym zabił. Dobra, tutaj oczywiście kreatywny. No to przetrwanie po prostu. Mamy już oczywiście przetrwanie. Czyli teraz tak, chwila, mamy. Tutaj możemy sobie zejść na dół i oczywiście widzicie, że to jest pierwszy, pierwsza skrzynia. A to, co nam będzie potrzebne teraz... Dziwna rzecz, no bo trochę nam patyków, ale trochę tutaj to nam się przyda. Nawet musimy trzy kropki wejść i konstruowanie. Bo tak, ja już to wolę, o, bo... No. Mamy crafting table. Teraz nie wiem, ja nienawidzę po prostu deszczu. A to możemy chyba zasnąć. Tylko w nocy? Nie możemy podczas deszczu spać? Deszcz, ale chyba podczas burzy można też spać. Dobra. Tak czy siak. Dajmy tutaj crafting table. Teraz ja spróbuję tak brać. No teraz drewniany kilof. Czyś panda, czy ty w ogóle płaczesz? Czemu nie mogę cię walnąć? Aha, dobra. Świnkę, oczywiście świnkę sobie zabijemy, ponieważ świnka przynajmniej ma te żarcie. Dawaj mi świnka żarcie. Świnka, no świnka. Chcesz?
Mamy żarcie, ale tylko jakieś jedno. Co to ma być? W ogóle mamy dw- w ogóle mamy dwie owe owieczki. Właśnie nienawidzę trochę tego, jak tutaj... Uuu, co to jest za piękne miejsce? Może, można tutaj zbudować coś dla Mateuszowic, a niestety Mateuszowice są tylko tam, ej. To ta kaczka... Mm, kaczka. Ten. U, arbuz, jakiego, jakieś arbuzy, dobra, melony. Jest cobblestone. Cobblestone, jakiś cobblestone. Ajaj, teraz będziemy mieli cobblestone. No, teraz mamy cobblestone'a trochę. Oczywiście co każdą noc będziemy spać, no bo ja przecież nie chcę podróżować podczas nocy, kiedy będziemy musieli rozwijać moje miasto. Dobra. Następne jakieś... Nie wiem, czy to są jakieś trzęsienia ziemi, czy jakieś pęknięcia. Ale na pewno nie wiem, skąd się to wzięło, bo to nie jest jaskinia. Trochę takie dziwne jest to miejsce. Jakby takie oczko wodne zrobione. No oczko wodne, czyli tak już mamy yy, ten drewniany kilof na czerwonym. Dlatego nie wiem. Ale mamy dopiero co dziewięć kamienia. A, kamien a dla mnie to w ogóle kamiennych mieczy się nie opłaca robić, bo są w ogóle za słabe. No, czyli tylko kilof. Mamy go. Oczywiście tak, ponieważ ten drewniany to już nam w ogóle nie jest potrzebny. Mamy już oczywiście kamienny. Kamienny to właśnie tak bardzo, bardzo się da zdobyć. A teraz żelaza, żeby żelazo byśmy mogli mieć, no to oczywiście, no to wiadomo, ale no dobra. Geronimo za trzy, dwa, jeden, Geronimo! Dobra, teraz będziemy sobie wskakiwać do wody.
Aha, tutaj będzie nasza baza. Dziwna, co nie? Ale dobra, musimy tak. Tak, tak się to robi. No i siup. Ej, dawaj. Dobra. Nic nie widzę. Tak, teraz coś widzimy. Bo przez to, że tutaj kiedy lampion postawiłem. Tak, widać. Jest wungiel i żelazo. To, co żeśmy szukali. Się boję, że tam mogę spaść. Ale dobra. Hmm. Czyli tak, osiem, dziewięć. No to ja sobie wezmę dziesięć cobblestone'a, bo wiadomo, że nam aż dziesięć nie jest cobblestone'a potrzebne na piec. No cóż, tu jest jeszcze żelazo. Ja nie wiem, nasz będziemy, będziemy tylko żelazni. Dobra, jak do tego węgla się dostać? No nie wiem, ja nie będę się byle jak dostawał, tylko popatrzcie jak normalnie. Tak normalnie pro robi. Wykorzystywać bloki. No dobra, tylko jeszcze tu. Ach, nie wskoczymy tam. My byśmy już prawie co spadli tam. I wtedy za wesoło, za wesoło już by tak nie było. Jest ale. Ale sto procent legi. Jeśli nie, no to pozdro. Dobra.
Pierwszy level siupek i teraz oczywiście będziemy musieli tutaj... Oczywiście tego węgla zawsze, zawsze zostaje, bo to nie jest tak, że kiedy wsadzacie do pieca żelazo i węgiel, no to nie jest tak, że musicie akurat... Co tam stoi? Ja, to jest w ogóle ka kałamarnica, właśnie. Aj, nie ma nas na kreatywnym. Czemu ono ginie? Bo właśnie wiecie, że my jesteśmy na jeden dziewiętnaście, a w jeden dziewiętnaście oczywiście wiecie, co już wyszło. No. A! Sam tam nie chciałem wpaść, a sam wpadłem, dobra. Niestety musimy naszego drewna użyć, którego niestety mamy pięćdziesiąt cztery nam zostaje. A to akurat spoko gość. Ej, no daj mi kurde tutaj wyjść. Możemy tam to wykopać? Możemy. Czyli teraz tak, wrócimy się tam. Oczywiście nie po to, żeby znowu tam spaść. Czemu ja nie mogę w ogóle tutaj tak normalnie jechać, ale tu są lagi. Tak, to jest tylko przez to, że zapomniałem, jak tutaj się kontroluje. Bo wiecie, na Robloxie się nauczyłem tak trochę kontrolować inaczej niż na tym Minecrafcie. Ale dużo tego będziemy mieli teraz. O kurno, jaki ja, jaki ja jestem, ja. Prawie tam znowu spadł, dobra. Eee, dobra, dobra, jesteśmy, jesteśmy, już tak nie panikuj. Oczywiście, gdzie jest nasza woda? Tak, tu jest oczywiście, dobra, już wszystko widzimy, spoko jest. W wodzie oczywiście tak o wiele lepiej widzi. Ja nie wiem, czy już jest noc, czy dzień, w ogóle na pewno, na pewno już jest noc. No oczywiście już mi się przypomniało tej nowej postaci, co doszła do jeden dziewiętnaście, a nie było w jeden osiemnaście. To oczywiście jest Warden, co nie znamy go. To idealnie wypadłem na idealną wersję. Ja nie wiem, czy teraz najpopularniejsi youtuberzy mają wer- tą wersję, ale po prostu najlepiej, że my mamy.
Czy my to żeśmy kopywali? Wow! Dobra, nie, już myślałem. Kurde, takie to było. Teraz wracamy, bo mamy piętnaście cobblestone'a. Wow, no. No tośmy się spisali, dobra. Teraz to jest to nasza woda. Ajajaj, właśnie trochę ta woda popycha to, co ja nie lubię w wodzie, w minecraftowej wodzie. Janina? Ja chyba... Tak nie widać, tak jest ciemno. Po prostu tego Minecrafta ja już mam gdzieś. No chyba, chyba my, my